Witam serdecznie wszystkich Państwa, a szczególnie witam dostojnych jubilatów, Waszą rodzinę i przyjaciół. Witam Panią Jolantę Piotrowską, burmistrza miasta Giżycka. Witam również Panią Dorotę Łabuz, dyrektora Giżyckiego Centrum Kultury oraz wszystkich gości zaproszonych na dzisiejszą uroczystość jubileuszu pożycia, pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego. Dzisiejsi dostojni jubilaci to państwo Jadwiga i Jarosław Bakalarz, państwo Anna i Wacław Kurzynowscy, państwo Halina i Marian Lubeccy oraz państwo Karin i Edward Słowikowscy. Dzisiejsza uroczystość jest szczególna i niezwykła, bo niewiele jest rodzin, które zgodnie i szczęśliwie przeżywają tak długi okres czasu. Minęło pięćdziesiąt lat, odkąd związaliście się Państwo węzłem małżeńskim, przyrzekając sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Przez ten tak długi okres czasu w Waszym życiu było na pewno wiele dni radosnych i szczęśliwych, ale niewątpliwie również były dni smutne i przykre. Wszystkie te przeżycia związały Was jeszcze bardziej, a życie nauczyło szanować człowieka i doceniać wartość zawartego związku małżeńskiego. W uznaniu dzisiejszego jubileuszu prezydent Rzeczypospolitej Polskiej nadał Państwu odznaczenia w postaci medali za długoletnie pożycie małżeńskie. Na żaden medal nie pracuje się tak długo, bo pięćdziesiąt lat to ponad osiemnaście tysięcy dni i nocy. I jeśli ktoś wytrwał w małżeństwie pół wieku i nie uległ pokusie łatwych rozwiązań, to dokonał wielkiego dzieła. Szanowni, dostojni, czcigodni jubilaci. W dzisiejszym świecie, świecie sukcesów i pogoni za karierą i pieniądzem, wasz sukces przewyższa inny. Życzę Państwu dużo szczęścia, zdrowia, radości i wszystkiego najlepszego w dalszym Waszym wspólnym życiu. Zapraszam teraz Panią Jolantę Piotrowską, burmistrza miasta Giżycka.
Proszę Państwa, nic nie widzę. Światła tak świecą dokładnie, że nawet jubilatów dostojnych nie widać, ale, ale przywitała Państwa pani kierownik Urzędu Stanu Cywilnego w Giżycku, pani Iwona Wojciulewicz, która na co dzień udziela ślubów. Ja muszę powiedzieć, że mam nieco mniejsze doświadczenie, jeśli chodzi o udzielanie ślubów, ale to jest zawsze wspaniałe, piękne przeżycie. Równie pięknym przeżyciem, wspaniałym, cudownym i niezapomnianym jest wręczanie medali za długoletnie pożycie małżeńskie przyznanych przez pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego. Jest to medal, który jest wyrazem uznania i podziękowania za pięćdziesiąt lat wspólnie przeżytych. Pani kierownik przed chwilą mówiła, to nie były łatwe lata. Na pewno były pełne miłości, pełne wzajemnego zrozumienia, ale też, jak to w życiu, nie brakowało trul, trudnych i skomplikowanych sytuacji. Nie brakowało na pewno też problemów, ale Państwa obecność tutaj świadczy o tym, że te problemy wszystkie znikają. Znikają, kiedy jesteście we dwoje, otoczeni rodziną, bliskimi, przyjaciółmi, znajomymi, kiedy możecie spojrzeć sobie w oczy i przypomnieć, jak to było pięćdziesiąt lat temu. Życzę Państwu w imieniu Pana Prezydenta, jak również własnym, także wszystkich mieszkańców Giżycka, dużo, dużo zdrowia. Ono jest dzisiaj najważniejsze. Ale życzę też szczęścia, miłości. Życzę, żeby Państwo pojawili się za dziesięć lat również w Urzędzie Stanu Cywilnego, bo sześćdziesiątą rocznicę ślubu także świętujemy uroczyście. I potem następne, i siedemdziesiąte, a może jeszcze i osiemdziesiąte i więcej. Życzę wszystkim, żeby przeżyli setkę. Mamy też takich mieszkańców w Giżycku, którzy żyją po sto lat i mają się całkiem nieźle. Więc tego też Państwu życzę. Życzę oczywiście, żeby spędzać następne lata wspólnie w zdrowiu, szczęściu, miłości i w otoczeniu najbliższych i życzliwych sobie ludzi. Dziękuję.
Zapraszam teraz Państwa Jadwigę i Jarosława Bakalarz. Proszę tutaj do nas na scenę. Pani burmistrz wręczy Państwu medale.
Gdzie to światło bije w oczy.
Pani Jadwigo, w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Bronisława Komorowskiego wręczam Pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie Jarosławie, w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Życzę wszystkiego dobrego.
Anny i Wacława Kurzynowskich.
Trzymaj.
Nie poddawaj się, nie poddawaj się.
Się przyznaję, nie widzę na to oko.
Pani Aniu, proszę.
Dobrze.
Pani Aniu, w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej wręczam pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Panie Wacławie, w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej wręczam
Życzenia od pana prezydenta. Ojej,
Dziękuję ślicznie.
panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję.
Proszę, proszę. Jeszcze część.
Aha, jeszcze.
Życzę wszystkiego najlepszego. Wacław, Wacław, o, dla pani jeszcze.
Jezu, przepraszam.
Jeszcze czas na fotoreporterów.
Już taki podniesiony.
Czekaj, poczekaj.
I na scenę zapraszam Państwa Halinę i Mariana Lubeckich.
Ale tutaj nie, ale tu nie ma tych. Poręczy nie ma.
Niewygodne te schody. Pani Halinko, w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczam pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Tak, dziękuję. Dziękuję.
Panie Marianie, w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Proszę, pani Halino. Proszę tu również list od pana prezydenta. Proszę i życzę dużo szczęścia w miłości i w dalszym pożyciu.
Tak, żeby napis było widać.
Zapraszamy Państwa Karin i Edwarda Słowikowskich.
Pani Karin, w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczam pani medal za długoletnie pożycie małżeńskie. Panie Edwardzie, w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczam panu medal za długoletnie pożycie małżeńskie.
Dziękuję.
List od pana prezydenta.
Proszę pozdrowić rodziców.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Również wszystkiego najlepszego życzę pani.
Dziękuję.
Myślę, że jubilatom należą się wielkie brawa.
I zapraszamy wszystkich Państwa na część artystyczną.